Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Obchodzimy radosną uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa. Dlaczego radosną? Bo jest to przejście do chwały. Choć jednocześnie chyba wszyscy nie lubimy pożegnań i dla apostołów był to trudny moment. Tutaj jest to radość apostołów z tego, że Pan Jezus wchodzi do chwały Ojca. Przy okazji bardzo proszę, aby zapoznać się z liturgią słowa z dzisiejszej uroczystości. Wniebowstąpienie Pana Jezusa dokonane na oczach Jego wybranych uczniów, przyjaciół, nie było takim zjawiskiem widocznym dla oczu wszystkich obecnych na danym terenie w tym momencie. Pan Jezus unosi się do góry prawdopodobnie tylko kilka metrów i majestatycznie wchodzi w symboliczny obłok. Obłok, który na kartach historii zbawienia pojawia się właśnie w najważniejszych jej momentach. Mandat misyjny, który otrzymują apostołowie, dotyczy, jak wiemy, tego, by entuzjazmem, z radością jeszcze potrwali przez 10 dni na modlitwie przed zesłaniem daru z nieba, czyli obiecanego Ducha Świętego, po czym rozpocznie się też w ich życiu kolejny etap już odtwarzania tego programu formacyjnego, w którym uczestniczyli przez minione 3 lata u boku Pana Jezusa. Nowy etap w historii rodzącego się Kościoła. Kończy się czas Pana Jezusa, rozpoczyna się czas apostołów, czas bardziej samodzielnych decyzji. Pan Jezus nie wyłożył wszystkiego swoim uczniom, jakby mówiąc kawę na ławę. Przyjdzie czas, kiedy będzie umierał i święty Piotr, i apostołowie. Rodzący się Kościół nie od razu będą świadomi tego, że winni wybrać następcę, który otrzymuje też klucze Królestwa Niebieskiego. Przekazywalność prymatu Piotrowego było już samodzielną decyzją pierwotnego Kościoła i praktycznym zastosowaniem słów Pana Jezusa: cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie. Dotyczy to również decyzji podjętych na pierwszych soborach, kiedy już rodziły się pewne problemy, nawet różnice zdań, na przykład czy pogan przyjętych do grona chrześcijan należy pierw poddawać obrzezaniu, czy też nie. Pan Jezus obiecuje Nawet pewne sukcesy apostolskie swoim uczniom, że będą posiadali, gdy będzie taka potrzeba i moc uzdrawiania, wypędzania złych duchów, zawieszania praw natury, bezszkodliwego spożywania czegoś zatrutego. Jest to intensywny czas działania Ducha Świętego. Pan Jezus mówi do swoich uczniów też takie słowa, że kto uwierzy i przyjmie chrzest, ten będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. No, chyba takie słowa budzą trochę grozy, jakby takiej kary śmierci w wymiarze duchowym i jednocześnie wiecznym. Oczywiście Ewangelia dzisiejsza traktuje o pojęciach bardzo szerokich, a pojęcia szerokie są z zasady trudne do jednoznacznego zdefiniowania. Nie można tych słów jakby żywcem przyrównać dzisiaj do tego, że każdy, kto wierzy w Pana Jezusa i posiada metrykę chrztu, należy do grona osób zbawionych. Wtedy apostołowie są posłani w wielkiej mocy Ducha Świętego i każdy z nas na pewno miał w swoim życiu takie chwile, kiedy odczuł wyraźne działanie Bożej łaski, zarówno w błogosławieństwie realizacji czy to swoich zamiarów, czy spotkaliśmy kogoś dobrego, kto składając świadectwo wiary jednocześnie nas bardziej pociągnął do Pana Boga. I nawet czymś nienaturalnym byłoby, gdyby ktoś takiej łasce się sprzeciwił, nie przyjął dobra, które daje Pan Bóg. Czy można świadomie naprawdę odrzucić dobro, które się widzi, które nie budzi wątpliwości? Jest to jakoś sprzeczne. Powodem tego, że ktoś nie przyjmie łaski wiary, czyli Boga, który przychodzi, a jednocześnie stawia już wyższe wymagania, bo może być obawa, że tenże Bóg, który swoim wyzwaniem do nas przychodzi, jeśli do Niego się zbliżymy, to pewne sprawy mogą być wprawdzie naświetlone, że Bóg może za dużo zażądać, że będziemy zmuszeni dokonywać bardziej radykalnych, niekorzystnych może dla nas wyborów, ale na tym polega rozwój chrześcijański i wzrost wiary. Zgłębianie swojej tożsamości chrześcijańskiej, bo większość z nas oczywiście została ochrzczona w wieku, którego nie pamiętamy. Nasi rodzice, rodzice chrzestni składali za nas obowiązania do tego, że dopomogą nam właśnie w zdobywaniu cnót chrześcijańskich, we wzroście wiary. Nie zawsze oczywiście tak było, dlatego nie każdy ponosi odpowiedzialność za bieżący stan swojej religijności, wiedzy katechizmowej, czy nawet praktykowania wiary. Ostateczny osąd o człowieku, najbardziej sprawiedliwy, należy tylko do Boga. W każdym z nas pewnie zrodziło się nieraz pytanie, co stanie się z tymi, którzy nie poznali chrześcijańskiego objawienia, a żyją w sposób poprawny, miłując bliźniego, sumiennie wykonując swoje codzienne obowiązki. Jeśli za ich życia nie spotkają się z chrześcijańskim objawieniem, to na kartach Ewangelii sam Pan Jezus tutaj uspokaja niejako swoich uczniów i nas równocześnie, że nie do nas należy tutaj właśnie wydawanie wyroku, że Pan Bóg swojej sprawiedliwości, jak już powiedziałem, na pewno nikogo nie skrzywdzi. Niemniej odnosi się wrażenie, że osoby otwarte na prawdę, a przez to nieświadome na obecność tego, że są otwarte na obecność Ducha Świętego, poszukujące prawdy w swoim życiu, pragnące dobrze postępować, jeśli spotkają się z przychodzącym do nich chrześcijaństwem, to tu najczęściej Chrystus znajduje dobry grunt. Tu działa Duch Święty i taki człowiek najczęściej jest chętny do tego, aby przyjąć chrzest święty, wiarę ze wszystkimi tego konsekwencjami. Niebezpieczną sytuacją, o której też mówi Pan Jezus, jest właśnie to, że ktoś, komu wiele dano, kto był świadomy, przy zdrowych zmysłach, wybiera życie na przykład w grzechu ciężkim. Zdarza się, że ktoś właśnie żyjący w grzechu ciężkim, będąc ochrzczony i świadomy tego, że czyni źle wbrew Bożym przykazaniom, może na zewnątrz spełniać pewne dobra. Podyktowane może to być właśnie intencją, no właśnie zakłamaną, że to nie jest dar z siebie. To jest jakby czynienie czegoś bez Bożego błogosławieństwa, oczywiście pomijając sytuacje skrajne w życiu, kiedy bliźniemu trzeba pomóc i nawet człowiek dopuszczający się największego może zła w pewnych sytuacjach może się poprawnie zachować, gdy chodzi o ratowanie życia czy zdrowia drugiego człowieka. Zachęcam też do lektury listu świętego Pawła do Efezjan, który jest właśnie wskazaniem konkretnego postępowania chrześcijan w wymiarze społecznym. W imieniu Franciszkanów ze Starych Panewnik z parafii świętego Antoniego Padewskiego zachęcam do subskrypcji naszego kanału i do łapki w górę. Zostańcie z Bogiem w oczekiwaniu na zesłanie Ducha Świętego, które będziemy przeżywać w przyszłą niedzielę.